Autofagia jest to termin, który oznacza samozjadanie. Samozjadanie występuje we wszystkich komórkach, jest wpisane w program działania komórki. Polega ono na tym, że w komórce w którymś momencie tworzą się takie pęcherzyki. W tych pęcherzykach zamykane są różne organella komórkowe, jak na przykład mitochondria albo białka, czy inne składniki komórki. I wtedy w takim pęcherzyku te organella, które są właśnie zamknięte, są doprowadzane do lizosomów. Lizosomy są innymi organelami komórkowymi, które zawierają różne enzymy degradujące. I jeżeli połączą się ze sobą te dwa pęcherzyki, to następuje degradacja materiału, który znajduje się wewnątrz komórki. Autofagia jest bardzo potrzebna do życia komórki, dlatego że w każdej komórce zawsze występują jakieś uszkodzenia, czy to uszkodzenia białek, czy to uszkodzenia organeli. Komórka musi się samo oczyszczać, czyli sprawnie działający program samozjadania autofagii jest bardzo dla niej ważny. Okazuje się, że wraz z wiekiem ten program autofagii zaczyna nieco gorzej pracować, to znaczy nie do końca jest on przeprowadzony i w związku z tym gromadzą się w komórkach różne złogi, uszkodzone mitochondria, uszkodzone inne organella. Komórka w takich warunkach zaczyna gorzej funkcjonować. I naukowcy zaczęli się zastanawiać na początku XXI wieku, co można z tym zrobić. Okazuje się, że można autofagię zaktywować, czyli można powiedzieć komórce, przeprowadź to samozjadanie, samooczyść się. I na przykład takim związkiem, który to robi, jest metformina. Okazuje się, że metformina może przedłużać życie zwierząt modelowych, takich jak Caenorhabditis elegans, czyli nicień wolnożyjący, czy muszka owocówka.